Witajcie moi drodzy. Dzisiaj przychodzę do Was z tematem narcyza, osobowości narcystycznej i chciałabym Wam trochę poopowiadać o tej osobowości, czego można się spodziewać po narcyzie i czego można się nie spodziewać, jak te osoby funkcjonują, skąd to się bierze, tak, i dlaczego są takie, a nie inne. Może zacznę od tego, że ogólnie już jako dziewczynka brałam udział w podstawówce w konkursach mitologicznych i od tamtego momentu już o tym narcyzie gdzieś tam słyszałam. I potem już jako studentka dowiedziałam się o tym o wiele więcej, z punktu widzenia oczywiście psychologii. Ale co ciekawe, podczas gdy jeden profesor opowiadał właśnie nam o tej osobowości, mi zapadło w pamięci takie jedno jego zdanie, które on powiedział, że jeżeli na swojej drodze spotkacie osobę, która właśnie przejawia takie cechy bądź takie zachowania i macie po prostu znaki, że to jest na pewno osobowość narcystyczna, to on powiedział, no to w nogi, tak? Ja wtedy to odebrałam oczywiście jako żart i stwierdziłam, okej, ale później jakby spotykając osobowości narcystyczne i przyglądając się, jacy ludzie mnie otaczają, zauważyłam i dopiero wtedy do mnie to dotarło, co ten profesor powiedział. I ja tutaj oczywiście nie mówię, żebyście wy trzymali się z dala od takich osobowości, czy w ogóle wypraszali ich z życia, bądź uciekali. Chociaż czasami trzeba wyprosić niestety takie osoby ze swojego życia. Także jeżeli nie znacie mitu o narcyzie, to w skrócie był to po prostu młodzieniec, który zakochał się w swoim własnym odbiciu, przyglądając się w tafli jeziora, zakochał się w swoim, tak, jakby wizerunku. I narcyz właśnie nie był zakochany w sobie, tak, tylko właśnie w tym odbiciu, w tym wizerunku. I w sumie tylko go to interesowało, ten wyidealizowany, piękny, idealny obraz, tak? I to generalnie opisuje właśnie to, na czym skupia się narcyz, na tym wizerunku, na tym, jak go postrzegają inni. I pytanie jest teraz, czy będąc w związku z taką osobą, możecie być sobą?
No nie. Na początku oczywiście może Wam się wydawać, że jest to możliwe, ale niestety. I opisując tutaj osobowość narcystyczną, bo ja też chcę zaznaczyć, że dla mnie wszyscy ludzie mają generalnie takie same cechy, tak? Osobowości, tak samo narcyz, tylko tutaj chodzi o natężenie tych cech. I oczywiście kim jest narcyz? Może zacznijmy od tego. Narcyz tak naprawdę nie zna siebie. Bo to właśnie tak jak powiedziałam Wam, to jego wizerunek tak naprawdę jest jego prawdziwą tożsamością. Narcyz w ogóle siebie nie akceptuje. I jest bardzo wrażliwy na opinię innych osób. I te jednostki, te osoby są bardzo zafiksowane na swoim punkcie, na swoim właśnie obrazie, na wizerunku. Stąd też wynika to, że nie przyjmują do siebie żadnej krytyki, tak? Nawet jeżeli zrobili coś źle bądź popełnili błąd, to oni w ogóle tego nie przyjmują do wiadomości. I z czego to właśnie wynika? To wynika, że oni w dzieciństwie nie otrzymali bezwarunkowej miłości, akceptacji, poczucia bezpieczeństwa właśnie z tymi najważniejszymi osobami, tak, w dzieciństwie, które je wychowywały. Bo takie osoby mogły być w dzieciństwie traktowane bardzo źle, mogły być poniżane, bądź nawet bite. Albo w drugą stronę, jeden z rodziców mógł uwodzić dziecko, tak? I ja tutaj mam na myśli to, że rodzic starał się postawić dziecko, starać się, żeby to dziecko weszło w jakąś rolę, która temu rodzicowi by służyła. Na przykład ten rodzic mógł traktować to dziecko jako zastępczego partnera, tak? Typu, żeby rodzic mógł się wyżalić temu dziecku, wypłakać, tak? Więc w taką rolę starał się włożyć to dziecko i wtedy tylko je doceniał, tak? I wtedy dziecko uczy się, zdaje sobie sprawę, aha, czyli ja jestem zauważane i akceptowane w momencie, kiedy robię to i to tylko, tak? To tego się uczy dziecko. Także w dwie strony w sumie to może iść. No i oczywiście osoba narcystyczna ma tą potrzebę bycia doskonałym, tak? Najlepszym.
I inni mają właśnie takich postrzegać i oni zrobią wszystko, żeby inni oczywiście takich postrzegali, tak? Uważają siebie za lepszych od innych, co zresztą możecie zauważyć w często ich aroganckim zachowaniu do innych osób. Narcyz w ogóle nie wykazuje zainteresowania uczuciami innych osób. Jeżeli jesteś w związku z taką osobą, bez względu czy to jest kobieta, czy to jest mężczyzna, to ta osoba nie będzie zwracać uwagi na twoje uczucia. Nie będzie okazywać empatii. Oni nie potrafią okazywać empatii, bo oni nie widzą swoich uczuć, tak? Zaprzeczają im i nie będą też dostrzegać twoich uczuć. Bo tak naprawdę oni właśnie kochają ten swój obraz, tak? Nie swoje ja, tylko ten obraz na zewnątrz. I nawet podczas rozmowy możesz to zauważyć, czy wśród swoich znajomych masz taką osobę. Oni nawet podczas rozmowy tak naprawdę nie słuchają ciebie, co ty mówisz. Oni czekają, aż ty skończysz, czasami nawet wchodząc ci w słowo, bądź w ogóle przerywając, bo oni czekają, aż oni mogą zacząć mówić i oni po prostu potrzebują słuchacza i zaczyna się tutaj monolog, tak? Oni nie chcą w ogóle ciebie słuchać, co ty masz do powiedzenia i co ty czujesz, tak? To jest dla nich nieważne. Ich to w ogóle nie interesuje. I to też się przejawia, jeżeli jesteś właśnie w związku z taką osobą, jeżeli masz jakieś hobby bądź tak, swoje grono przyjaciół i tak dalej, to możesz zauważyć, jak narcyz potrafi bardzo dewaluować wszystko to, co ty robisz. Tak? Bo dewaluując ciebie, on czuje się automatycznie lepiej, tak? Kolejną rzeczą jest to, że właśnie narcyz, tak jak już powiedziałam, zaprzecza uczuciom. I zaprzecza oczywiście swoim uczuciom, ale też tak naprawdę zaprzecza innych, tak? Jakby dlatego nie widzi tego, co ty czujesz. I im większe tak naprawdę jest zaprzeczenie tych uczuć, tym większe jest zaburzenie narcystyczne, bo musicie też wiedzieć, że nie ma jednego takiego samego, nie spotkacie drugiego takiego samego narcyza, tak? Każda osoba ma inne natężenie tych cech, tak? Więc powiedzmy, jeżeli mamy skalę od 0 do minus piątki, jedna osoba może powiedzmy mieć natężenie, będzie to lekkie zaburzenie, tak? Powiedzmy na minus jedynkę, a ktoś może być na minus piątkę, tak? I to też wtedy od tego zależy, jak ta osoba będzie się zachowywać oczywiście, tak? I jeżeli narcyz już wyraża w ogóle jakieś emocje, tak? Jeżeli to oczywiście można nazwać, tak? To to jest ekspresja takiej irracjonalnej wściekłości, bo powiedzmy nie uzyskali tego, co chcieli od ciebie i ty postawiłeś bądź postawiłaś jakieś granice. Oni tego w ogóle nie akceptują i oni potrafią wpaść w taką wściekłość, że to się może przerodzić w autoagresję bądź w agresję wobec ciebie. I kolejną rzeczą, którą oni mogą przejawiać, to jest taka ckliwa sentymentalność i to bym powiedziała, że to jest jakby substytut miłości, tak, dla narcyza. O tym zresztą pisze Lowen. Ja zresztą na końcu podam Wam książki, które ja przeczytałam i które Wam polecam, jeżeli chcecie bardziej zapoznać się z tematem osobowości narcystycznej. Kolejną charakterystyczną cechą czy zachowaniem, które możesz zaobserwować u narcyza, to jest kontrola. Narcyz chce kontrolować wszystko i wszystkich i zawsze. Będąc w związku z taką osobą, na początku będzie ci się może nawet wydawać, że bo to na początku może być właśnie, oczywiście jest jeszcze etap zakochania, tak? I będzie ci się wydawać, że poznałaś swoją bratnią duszę, poznałeś swoją bratnią duszę, że ta osoba tak bardzo troszczy się o ciebie, chce z tobą spędzać praktycznie każdą wolną chwilę, interesuje się tobą. I dla mnie w ogóle związek z osobowością narcystyczną porównałabym do takiej miłości romantycznej, taką jak oglądamy w filmach, gdzie macie po prostu wrażenie, że wow, po prostu idealna osoba, idealna partnerka, idealny partner. I na początku wy możecie mieć właśnie takie wrażenia. Do momentu, kiedy zauważycie, że jesteście kontrolowani na każdym kroku, co 5 minut możecie być zapytani, gdzie jesteście, z kim jesteście, co robicie, kiedy wracacie, po co w ogóle się spotykacie z tymi osobami, po co w ogóle wykonujecie jakieś hobby, czy w ogóle po co czymkolwiek dodatkowym się zajmujecie. Ale tak naprawdę po pewnym czasie zauważycie, że to wszystko tak naprawdę to była iluzja. To nie było prawdziwe. To nie była żadna troska. Tam nie było żadnej troski. Bo kontrola tutaj spełniała wyłącznie formę władzy. I o to chodzi właśnie narcyzowi. Tak? Go nie interesuje tak naprawdę drugi człowiek. Co tutaj jeszcze chcę Wam powiedzieć? I ogólnie tragedia też polega na tym, że narcyz w głębi duszy, on chciałby być kochany i chciałby tak naprawdę kochać, ale nie ośmieli się wyrazić uczuć, bo to by wiązało się z ogromnym bólem, wglądem w siebie i dotarciem do wspomnień tego, co się wydarzyło, a ta osoba sobie na to nie pozwoli. Kolejna rzecz, co się dzieje, kiedy ty chcesz skonfrontować swojego partnera bądź jakąś osobę, koleżankę, kolegę z tym, że coś powiedzmy zrobili nie tak i po prostu zrobili komuś przykrość i mówisz otwarcie, że jest tobie przykro, że to było po prostu, to zachowanie nie było fajne, nie było fair. I oczywiście fajnie by było, gdyby przeprosili bądź po prostu porozmawiali o tym, tak, co się stało. To narcyz staje się wtedy wściekły. Tutaj może właśnie nawet dojść do tej właśnie eskalacji, tej irracjonalnej takiej wściekłości, bo jeżeli ty bardziej będziesz jakby naciskać tę osobę, że postąpiła źle, to ta złość będzie w niej jeszcze bardziej narastać. Tak? I komunikaty, które ty możesz usłyszeć, starając się konfrontować osobę narcystyczną z tym, że po prostu zrobiła coś nie tak. Jesteś nadwrażliwy, przesadzasz, wcale tak nie było, co ty opowiadasz, nie wiem, o czym ty mówisz, nie będę tego słuchać. Tak, ja zawsze jestem najgorsza, tak, ja zawsze jestem najgorszy, w ogóle mnie nie szanujesz, ale przecież wszyscy tak robią. Narcyz będzie próbować przerzucić winę na ciebie, bądź odwrócić kota ogonem, tak, żeby to była twoja wina, żebyś ty wziął za to odpowiedzialność. Także będzie używać takich komunikatów. I co jeszcze? Oczywiście narcyz nie przyzna ci racji, tak? Bo gdyby przyznał ci rację, to to by oznaczało, że musi zajrzeć w siebie, a tak jak już mówiłam, nie zrobi tego z tego wszystkiego, co właśnie opisałam wcześniej, co się wydarzyło w jego dzieciństwie, gdzie po prostu jest ogromny ból i trauma. Oni nie chcą w to zaglądać, tak? Bo właśnie to się wiąże z tymi trudnymi emocjami. Oni nie chcą ich przeżywać. Dlatego oni nie mogą przyjąć tego, że popełnili jakiś błąd, czy po prostu źle się zachowali i nie chcą brać za to odpowiedzialności, bo to po prostu byłoby dla nich zbyt bolesne. I ja też tutaj nie usprawiedliwiam tych osób, tylko ja opisuję to, co się za tym kryje, a o czym oni też nie mają w ogóle świadomości, no bo tak jak mówię, nie mają jakby wglądu w to, tak? Samoocena narcyza. Oczywiście narcyz w środku ma bardzo niską samoocenę, ale też tego nie wie, bo z nim jest wszystko okej, z nim jest wszystko w porządku. Jeżeli w związku się wam coś sypie, to nie jest ich wina. Z tobą jest coś nie tak. Oni są okej. Oni nie widzą w niczym problemu. To ty dramatyzujesz i histeryzujesz, albo jesteś nadwrażliwa. To jest w ogóle mój ulubione sformułowanie. I przez to, że oni mają właśnie tak bardzo niską samoocenę, bardzo łatwo, z taką łatwością oceniają innych ludzi. I w ten sposób przerzucają oni wszystkie swoje emocje na innych. Ale tak naprawdę oceniając i mówiąc właśnie o tych innych osobach, mówią oni tak naprawdę o sobie. Jest takie fajne przysłowie po angielsku. If you spot it, you got it. Czyli jeżeli coś zauważysz, to prawdopodobnie to masz. Tak, tę cechę bądź jakieś zachowanie. I oni oczywiście też tego nie widzą, bo tak jak już powiedziałam, oni nie robią wglądów, z nimi wszystko jest okej, oni są najlepsi, najwspanialsi i tyle. Z tobą jest coś nie tak.
I oczywiście narcyz, jeżeli tylko ma możliwość, to chce pokazać światu, innym osobom, tak, jak wspaniały jest. I chcą to udowodnić za wszelką cenę, tak? Tutaj czasami cel uświęca środki. Narcyz po prostu, tak jak już Wam powiedziałam, no uwielbia po prostu być w centrum. I będzie do tego dążyć. Jeżeli ja też zauważyłam coś takiego z tymi osobami, z którymi ja miałam styczność, jeżeli dana osoba, powiedzmy, nie ma sukcesów na polu zawodowym, tak, kariera czy inne dziedziny, to będzie dążyć do tego, żeby mimo wszystko i tak być w centrum uwagi i może iść w drugą stronę, na przykład łamać normy społeczne, wdawać się w jakieś bójki i tego typu rzeczy, żeby tylko być w centrum uwagi. Nieważne już, co będzie robić. I oczywiście granice. Jeżeli chodzi o granice, możesz starać się postawić narcyzowi granice, a to się nie sprawdzi. Tak? Może nie w każdym przypadku, bo tak jak powiedziałam, każda osobowość narcystyczna, każdy narcyz jest tak naprawdę inny, ale oni będą chcieli jeszcze bardziej Cię kontrolować i oni nie dadzą się po prostu tym granicom, które Ty będziesz stawiać, tak? Jak wygląda w ogóle rozstanie z partnerem z osobowością narcystyczną? Co z tym się wiąże i kogo w ogóle wybiera osobowość narcystyczna na partnera? Chciałabym o tym zrobić Wam drugi filmik. Powiem tylko tyle, że generalnie narcyz wiąże się głównie z osobowością zależną. Dlaczego? To postaram się ten mechanizm właśnie opisać w kolejnym nagraniu. I co najciekawsze, dlaczego oni tańczą w tym, tak, związku dość długo czasami. To jest też bardzo ciekawe. Także tak, na dzisiaj chciałabym Was z tym zostawić. I jeszcze książki, które bym chciała Wam polecić, to jest książka Lowena Narcyz, zaprzeczenie prawdziwemu ja. Polecam tę książkę. Kolejna książka, dwie książki, które chcę jeszcze polecić, są po angielsku. Pierwsza książka to jest Rossa Rosenberga Human Magnet Syndrome. Polecam również ją. I trzecia książka, którą chcę Wam polecić, to jest Jackson Mackenzie i to jest chyba tytuł Psychopath Free.
To jest chłopak, którego partner był właśnie osobowością narcystyczną i on w tej książce opisuje takie, on to nazywa 30 flag, 30 znaków, które mówią o tym, że masz do czynienia z osobowością narcystyczną. I on tam właśnie opisuje każdy z tych znaków, jakie manipulacje stosuje właśnie narcyz, między innymi też wymienia komunikaty i tak zwaną manipulację gaslighting. Polecam w ogóle film o tym tytule. Także tak, polecam tę książkę. Ten autor właśnie, który ją napisał, jakby też opisuje to z własnego doświadczenia i <laughs> dokładnie możecie, jeżeli byliście kiedyś w związku z osobowością narcystyczną, to myślę, że znajdziecie tam siebie i rozpoznacie wszystkie te zachowania i komunikaty. Także na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia następnym razem.